Cześć, dzień dobry wieczór, jak się macie? Witam was serdecznie z Hrubieszowskiego Domu Kultury, gdzie zbieramy dla WOŚP-u, czyli dla dzieciaków.
Cześć!
Gramy w tym roku dla dzieciaków, dla diagnostyki głowy, laryngologii, otolaryngologii, ale i nie tylko. Bo liczy się sprzęt medyczny, diagnostyczny. Tak to się prezentuje w naszym Hrubieszowie. Są i wolontariusze chętni. Jest i maluszek. No i co mogę jeszcze więcej powiedzieć, no. Trzeba grać. Z serca, dla serca, serduszkiem. Bo warto. Tak się prezentuje mój Hrubieszów. Miasto z klimatem. Dzień dobry. Dom Bolesława Prusa. <laughs> No i to tyle. Trzymajcie się. Siema.